Cześć, jestem Antek, jesteśmy na Dni Młodzieży w Kościerzynie. Jest tu bardzo pięknie, są koncerty. Wiara jest dla mnie ważna, bo daje mi kopa do życia. Zawsze przed sprawdzianem mogę iść do kościoła, się pomodlić i czuję się bardziej pewny.
Nazywam się Wiktor.
A ja Kuba?
Jesteśmy z parafii Parchowo. Tak. Bardzo nam się tutaj podoba.
Tak.
<laughs> No weź. No, wiara jest dla nas bardzo ważna.
No,
daje nam siłę i energię. No i jest po prostu dla nas ważna.
No.
Nazywam się Klaudia, jestem z parafii Parchowo i tutaj bardzo mi się dobrze podobało. Będą pewnie zaraz jakieś koncerty i no, mnóstwo fajnych ludzi się tu poznaje. Ja myślę, że wiara jest ważna, bo przyda nam się w życiu, w dorosłym na przykład.
Cześć, nazywam się Piotr, jestem z parafii Parchowo i wierzę, no dla mnie wiara jest bardzo ważna, bo pomaga mi być lepszym po prostu w życiu.
Maciej, jestem tutaj po raz pierwszy. No, przez to, że mamy dobrą więź z naszymi wikariuszami na parafii, no, zorganizowali wyjazd i bardzo się cieszymy, że mogliśmy tutaj przyjechać. No, dla mnie, dla wzrostu mojej wiary jest to bardzo ważne, ponieważ coraz bardziej zagłębiam się w tajniki wiary katolickiej. No, mam nadzieję, że będzie to owocne dla mnie i dla mojej wiary.
Cześć, jestem Maja, jestem z Pelplina i przyjechałam tutaj dlatego, że jestem w grupie muzycznej na pielgrzymce, a dzisiaj będziemy grali koncert ewangelizacyjny, który ma zachęcać ludzi do wzięcia właśnie udziału w pielgrzymce. Będę również mówiła świadectwo moje z pielgrzymki i mam nadzieję, że będziemy się wszyscy dobrze bawić.
Nazywam się Paweł, jestem z parafii Świętej Trójcy w Kościerzynie. Pomagałem przy przygotowaniach, jestem również uczniem Collegium Marianum. Jest dzisiaj świetna pogoda i myślę, że właśnie bardzo ważne są takie święta, które jednoczą młodzież diecezji pelplińskiej. I myślę, że fajnie byłoby zobaczyć więcej takich przeżyć i dlatego również wybieram się w tym roku na przystań.
Ksiądz Krzysztof Piątek, diecezjalny duszpasterz młodzieży. Z całego serca błogosławię i pozdrawiam z tego pięknego miejsca Kościerzyny, z diecezjalnego Dnia Młodych, na które odpowiedziało około 2000 ludzi młodych całej naszej diecezji. Teraz akurat jesteśmy w takim punkcie, gdzie wszyscy udali się na posiłek, a za kilka chwil zgromadzimy się właśnie tutaj, ażeby razem wielbić Pana Boga przez taniec, śpiew, wysłuchać świadectwa i wrócić do domu ubogaconym właśnie tym doświadczeniem z bliskości Jezusa Chrystusa, bliskości drugiego człowieka, budowania relacji, więzi.
Nazywam się Amelia, jestem z parafii pod wezwaniem Świętego Józefa Rzemieślnika w Gniewinie. Bardzo mi się tutaj podobało, zbudowałam się duchowo.
Szymon Brzozowski z parafii pod wezwaniem Świętego Józefa Rzemieślnika w Gniewinie. Świetne przeżycie, bardzo mi się tu podoba. Spotkałam wielu dobrych ludzi. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być, przeżyć to też w takiej duchowej sferze. Jest tu po prostu pięknie, świetnie, jestem tu pierwszy raz.
Błogosław, duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj. Wszystko co we mnie, Jego najświętsze imię. Błogosław, duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj. Błogosław, duszo moja Pana, wszystko co we mnie, Jego najświętsze imię. Błogosław, duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj.